Podcast zawiera spoilery z filmu Ninja Scroll. Witam wszystkich. Na kolejnych naszych pogaduchach będziemy gadać o filmie Ninja Scroll. Moim gościem jest Kruszon z Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta.
Cześć, jestem Kruszon. Możecie mnie posłuchać na naszym kanale Miłośników Fantastyki. Jestem gościem podcastu Stacja Sakita oraz prowadzę cykl wywiadów o klubach fantastyki Wywiad ze Smokiem.
A więc dziś spotkaliśmy się po to, żeby podyskutować o filmie Ninja Scroll. Jest to anime z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli stare i niestety widać to po tej animacji. No jednak to już tak trąci, ale jest zaskakująco dobra moim zdaniem.
Po pierwsze, z czym mi to się kojarzy, jest to film Troki. A po drugie, teraz jak tak po tym filmie chwilę tak pomyślałem, kojarzy mi się bardzo z filmami akcji, które w latach dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych były popularne z Sylwestrem Stallonem, z Arnoldem Schwarzeneggerem, z Dolphem Lundgrenem. I to jest dla mnie film anime akcji. To jest sensacyjne, bardzo krwawe, mocno ociekające krwią, ale to jest zdecydowanie film w stylu Rambo, w stylu, nie wiem, no Conana to nie, bo Conan jest bardziej baśniowy, myślę. Ale w stylu Rambo jak najbardziej jest ten film zrobiony.
Zgadzam się, jest to właśnie tego typu kino, bardzo krwawe, typowo rozrywkowe, ale tutaj jak zwykle można wejść głębiej. No przecież tam je, ona pochodzi z klanu Koga. Ci, co trochę znają popkulturę japońską, to już im coś powinno świtać. Koga, Iga. Iga to przecież też klan ninja. Mamy tajemniczego mnicha, co do którego celu jakoś nie jesteśmy stuprocentowo pewni. On niby mówi, że chce coś zrobić, ale no nie do końca tak. I, i na końcu okazuje się, że on jednak chciał wycyckać naszego bohatera. Powiedziałeś tutaj, że mamy tutaj to kino drogi, ale przecież w kinie drogi chodzi o to, żeby przebyć tą drogę i podczas tej drogi jakoś się zmienić. Tu, ale przecież ta dziewczyna oczywiście się zmienia. Ale mnich czy się zmienia? W żadnym razie. Czy zmienia się nasz Jubei? No też niezbyt, bo on jakby żyje dniem dzisiejszym. Jego interesuje głównie chwila obecna. Dopiero jak się dowiaduje, że jego życie zmieniło coś, co właśnie konsekwencje widzi teraz, to przez to on nabiera chęci do działania.
Tutaj czytam teraz o tym filmie i znalazłem informację, że ten Ninja Scroll jest, był w latach dziewięćdziesiątych jednym z najważniejszych filmów anime, prócz Akiry i Ghost in the Shell, i wpłynął podobno na, na rodzeństwo Wachowskich przy tworzeniu filmu Matrix. I podobno przyczynił się do tego, że powstała seria The Animatrix. To też ciekawe. A oprócz tego jeszcze, jeszcze znalazłem informację, że Ninja Scroll został zainspirowany twórczością powieściopisarza Fuatro Yamady i jest luźno oparty na postaci historycznej. Yupe jest postacią, nie wiem jak to się nawet wymawia, Yaku Yupe Mi, Mitsu, Mitsuoshi w siedemnastym wieku.
Bardzo możliwe, przecież to, o czym wspomniałeś, to nie jestem pewien, ale on chyba stworzył książkę Bazylisk i na tej podstawie mamy właśnie mangę Bazylisk, którą zresztą recenzowałem. I tutaj właśnie mam to przedstawienie dla przykładu to tych ninja. Oni mieli mieć umiejętności daleko przekraczające umiejętności zwykłych ludzi, na przykład umiejętność bilokacji albo widzenia na odległość, czy w ogóle widzenia przyszłości. Oczywiście najpewniej oni sami to takie bzdury o sobie rozpowszechniali, żeby ludzie wierzyli w to, że oni są wyjątkowi, ale jeśli chodzi o historię, to tutaj też jest to więcej tego, tych nawiązań. Jedna z postaci nazywa się Hanza. To jest prawdopodobnie nawiązanie do Hanza Hattori, który był dowódcą ninja shogunatu. To też jest coś, co możemy wziąć w nawias, bo to może być to, ale mamy też ślepego szermierza, czyli no Zatoichi. To jest kolejna postać na wpół legendarna. I oczywiście tutaj też wspomniano w pewnym momencie, że chodzi o odtworzenie władzy rodu Toyomi. A kim, kim jest ród Toyomi? Oni stracili władzę, ponieważ Ieyasu Tokugawa ich obalił. Więc to też jest coś, co wiąże się z historią Japonii.
Tak, trochę masz z Shogunem jakby związanego. <laughs> Też przedstawia te wojny tam. No tak, dla mnie ten film był filmem Troki. Bardzo ważna moim zdaniem była początkowa scena na moście, jak idzie tam przez ten most. I ta sama scena początkowa, jak idzie przez most, kończy się, bo on też idzie na końcu ten, przez ten most. Wynotowałem sobie, no krwawy jest mocno.
Ten właśnie starzec jest taką tricksterską postacią, bo niby walczy w słusznej sprawie, ale czy na pewno w słusznej? I wykorzystuje podstęp, intrykę i stratę, żeby zmusić Jubeja do pomocy. A prócz tego na koniec sam przyznaje, że chciał go zabić. Starzec jest dwuznaczną postacią, taką tricksterską. Z jednej strony jest, niby walczy w dobrej sprawie, my do końca nie wiemy, czy ta sprawa na pewno jest dobra. Można powiedzieć, że tylko dwójka głównych bohaterów, ten Jubei i ta dziewczyna, która się nazywała Kake, od Kakero, dowiaduje się od niej, o, oni są dobrymi postaciami, tak? I, a ten starzec jest tak tricksterską postacią. I na koniec chciał Jubeja też zabić, sam to tego przyznaje, tak? Więc jest tutaj poruszona sprawa wielkiej polityki, pojawiają się historyczne postacie, na pewno ważne, niektóre na pewno występowały, albo przynajmniej te roty, ja nie jestem znawcą tak kultury japońskiej. Tutaj jest napisane, że, że Ninja Scroll związany jest z fikcją szpiegowską. No ja bym bardziej powiedział z sensacją. Koniec, ten, jak ten główny zły zostaje pokonany, to wspomina mi się z Terminatorem drugą częścią. Podobne zakończenie jest, tylko tam w złocie jest zatopiony, a w Terminatorze w żelazie, tak? No i jest podobny do Vampira Huntera T V. Niektóre postacie widać są te, we wszystkich tych filmach są po prostu rysowane podobne do siebie i możemy odnaleźć w tych postaciach inne postacie z innych filmów tego, tej wytwórni.
Słuchaj, jeśli chodzi w ogóle o złoto, to ja tutaj mam trochę problem, bo złoto topnieje dopiero w temperaturze ponad tysiąc, tam, tysiąc sześćdziesiąt osiem stopni bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Czyli no jednak mam wątpliwości, czy ta temperatura była wystarczająco wysoka, czyli możliwe, że to nawet nie było złoto.
Wiesz co, ja bym w ogóle nie patrzył na ten film pod pryzmatem rozumienia filozofii, czy takie coś miało miejsce. To jest po prostu film rozrywkowy, sensacyjny, zachęcający do poznania fantasy i kultury japońskiej. Powiecie, to jest dobry film po prostu akcji. To jest no, typowy film akcji, tak? Jest romans, są straty, jest trudny przeciwnik, jest intryga wielowymiarowa, akcja wydaje się, że już zostaje opanowana, a tu nagle bohaterowie zostają wrzuceni w nowe niebezpieczne wydarzenia. To jest dobre kino rozrywkowe. Wspomniałeś o tym, że, te, że ta animacja trochę się zestarzała. No moim zdaniem w ogóle się nie zestarzała. To jest dobry po prostu dobry kawałek kina. I tak bym powiedział. I, i naprawdę nie, nie stoi na przeszkodzie ta animacja. Możemy pooglądać, to jest film z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a w Filmy, nie wiem, animowane, niektóre, które były animowane komputerowo w latach dwutysięcznych, kompletnie się zestarzały. Więc jak dla mnie animacja wcale ten rysunek, kreska nie jest żadną przeszkodą w tym filmie.
Tak, a wspomniałeś też o rodzeństwu Wachowskich i tutaj nie dziwię się, że oni się zainspirowali właśnie jednym z tych filmów. Oni byli wielkimi fanami mangi. A jeśli chodzi o tego reżysera, i zresztą ten osoba też zrobiła scenariusz tutaj, to ta jedna specyficzna postać często się powtarza w jego twórczości. Dajmy na to, przecież on robił Vampire Hunter D Bloodlust i on zrobił też jeden z odcinków Animatrixa. Więc to jest człowiek, który odcisnął pewne piętno na kinematografii, nie tylko japońskiej, ale też światowej. I zresztą ten Nieśmiertelny, ten animacja, on też w tym siedział.
Na I M D B ma ocenie osiem, a na Rotten Tomatoes ma osiemdziesiąt dziewięć. No film jest dobry, po prostu on się nie nudzi. Jest masa filmów, już po dziesięciu piętnastu minutach masz dość tego filmu. A tu wchodzisz, masz dobry film w stylu, nie wiem, Killa Pila, tak? Kill Billa. Po prostu krwawą akcję, rozkręcającą się i wciągającą. I to jest, nie jest tak, że nie wiem, że wsiewa się na tym filmie, że, że nie wiem, że wychodzi się, nie, po prostu się siedzi i się ogląda i miło się to ogląda ten film, tak? Wciąga, jako oglądam już trzeci albo czwarty raz, a za każdym razem miło go obejrzeć i wcale nie jest takim filmem, który trzeba, nie wiem, po prostu obejrzeć raz i zapomnieć. Nie, on zostaje i po prostu miło do niego wrócić.
Tak, zostaje się ta akcja, ale czy zostaje się muzyka? Jest klimatyczna, ale ja już jej nie pamiętam.
Tak, ja pamiętam bardziej muzykę z filmów po, tego studia Ghibli, w szczególności endingi, albo niektóre openingi z anime, jakie były w, na przykład w latach dwutysięcznych, które mieliśmy przyjemność oglądać, ale tu muzyka nie zostaje w pamięci. Jest po prostu tłem i tyle. Jest tłem.
A dla kogo ten film jest?
Ja bym powiedział, dla kogo ten film jest, no dla ludzi, którzy lubią filmy rozrywkowe. Jeżeli ktoś po prostu słucha, nie wiem, love story albo y, romansu, albo jakiejś dramy, no to zdecydowanie nie. Ludzie, którzy chcą sobie po prostu oglądać kino akcji, znajdą w tym filmie naprawdę dużo, dużo mięcha dla siebie, żeby to obejrzeć. No takie jest moje zdanie. Jeżeli jesteście fanami Conana, Rambo, nie wiem, filmów Terminator, Arnolda Schwarzeneggera czy innych gwiazd filmów sensacyjnych z lat dziewięćdziesiątych, no to na pewno tu znajdziecie coś dla siebie.
Całkowicie się z tobą zgadzam. Też polecam ten film, ale jednak osobom powyżej osiemnastu lat.
Tutaj też się pewnie zgodzisz, na przykład zatrucie pewnego człowieka.
O. No, no zdecydowanie ten film jest dla o, to, dorosłych osób.
No, tak.
No, nie jest to film dla dzieci, o. Nie, nie poleciłbym to trzynastolatkom, żeby obejrzeć ten film, tak? Nie jest to film dla dzieci, jest to film dla osób dorosłych i tyle. No, jest dużo krwawych scen, kontrowersyjnych scen.
Scen gore.
No, no może też tak. I, no i to na pewno nie jest tak, żeby oglądać go, nie wiem, w wieku dwunastu, trzynastu czy czternastu lat jako jedno z pierwszych anime. No nie, na pewno nie. To trzeba mieć siedemnaście z osiemnaście lat, żeby sobie usiąść i to obejrzeć. Dopiero.
A więc czy mamy jeszcze coś do dodania na temat filmu Ninja Scroll?
No jeszcze jest, powstał serial cztero- czy pięcioodcinkowy Ninja Scroll i był popularny, no nie?
A nie, ja mam ten serial na D V D i on ma bodajże dwanaście odcinków, cztery płyty.
No.
I jest jeszcze coś podobnego, ale to już jest inny reżyser, Ninja Resurrection, który jest jeszcze bardziej krwawą łaźnią.
No nic, to <laughs> będziemy oglądać.
<laughs> Tak, i pewnie będziemy tutaj o nim dyskutować.
Będziemy o nim dyskutować.
A więc ja polecam dojrzałym, starszym widzom film Ninja Scroll. Widzom, którzy chcą się trochę odmurzyć. Czy jeszcze coś masz do dodania?
Nie mam.
Dobrze, ja też nie mam, więc na tym będziemy kończyć. Z tej strony Mario z kanału Komiksem po łapach i
Kruszon z Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta.
jeśli się podobało, to dajcie nam lajka albo suba i możecie też coś napisać w komentarzu. To cześć!
Cześć!